Witam serdecznie, moi drodzy, Marcin, sklepallmed.pl. Dzisiaj chcę Wam pokazać jeden z najlepszych wózków inwalidzkich elektrycznych terenowych na świecie. Jest to model Magic Mobility XT4. Mam możliwość go testować i, moi drodzy, przełączę kamerę, bo oprócz tych właściwości jezdnych napędu 4x4, oczywiście jest to wózek, który możemy bardzo dobrze doposażyć w elektronikę samego wózka. Przełączam kamerę i zobaczcie, jak on się prezentuje, bo tak należy go prezentować właśnie w terenie. Oczywiście nie jest to quad cross i będzie miał swoje ograniczenia, jest to wózek inwalidzki elektryczny. Natomiast oprócz tych właściwości jezdnych, które tutaj mamy, zobaczcie, tutaj jest taka wersja sport, jeżeli chodzi o profil. Możemy przełączyć po prostu na wersję na zewnątrz. Natomiast jeżeli chodzi o elektronikę, możemy mieć pełną elektronikę siedziska, czyli windę, możemy mieć odchylane oparcie, możemy mieć regulowane podnóżki, jak również funkcję tiltu. Możemy też wykonać funkcję leżenia we wózku. Natomiast to, co najważniejsze w tym wózku, to parametry jezdne i, moi drodzy, tak ten wózek właśnie należy prezentować. Zobaczcie, co on potrafi w terenie. Nie są mu straszne praktycznie żadne krawężniki. Naprawdę ten wózek daje dużo możliwości jezdnych. Tutaj i krawężniki, i inne rzeczy nie stwarzają mu problemu. Także, moi drodzy, jeżeli interesuje Was tematyka wózków inwalidzkich elektrycznych, chcecie, aby ktoś Wam pomógł dobrać taki wózek, wykonał prezentację pomiaru, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Pamiętajcie też, że są to wyroby medyczne i że należy je użytkować zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Pozdrawiam, miłego dnia.